Granatnik, Krzysiu, do akcji.
<laughs> Grana, granatnik do akcji. Motherfucker. Dobra. O, Spitter. Oho. Siemasz. Bum, bum, bum. Z tyłu, z tyłu idą, uwaga.
Ty sam do siebie mówisz teraz, czy co? Co? O!
No, do was mówię, uwaga, że idą z tyłu. A to bardziej do, do Krzycha, bo one biegły do Krzycha.
Ten? Trzeba powiedzieć, wiesz, attention please.
O!
Wtedy dopiero możesz mówić.
Kurwa jego mać.
<laughs> Sporo tutaj tych zombie jest.
Jaki head!
Shot. Ej, gdzie ty jesteś, Jasiek? Chciałbyś wiedzieć.
Wow, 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 wow. Nie miotłem.
Ej, a ja... Ej, a je, jest gdzie, gdzieś amunicja, bo już mam pięć amunicji do shotguna tylko.
Pięć amunicji.
Ja nie potrzebuję amunicji. A teraz was nie wpuszczę. O.
No, weź mnie wpuść, Krzysia, weź Krzysia wpuść na chwilę.
Nie.
No dobra, Krzysiu nie wejdzie.
<laughs>
Attention please.
O. O, ja...
No jak kurwa?
No, ja wla... No, ja wlazłem.
O! <laughs>
Boże. <laughs> Ci się dalej tu męczą z tym.
Pizdo.
Dobra. Ej, to, to może zrobimy przerwę? Znaczy, no, na, o, na kolejny odcinek, co?
Ty chyba sobie żarty stroisz?
Bo...
Nagrywamy cały etap.
No. To, to ty myślisz, że ja to będę przechodził pięćdziesiąt razy?
Dobrze. Mi, cho mi chodzi, żeby zrobić na kolejny odcinek. Dobra, nieważne, jak chcecie.
Nie będzie. Już teraz ci godą tak nie będzie.
Nie będzie. Będzie.
<laughs> Nie.
Będzie.
Będziesz pyrlikami wungiel kopał.
Nie.
<laughs> Tak.
Któż to widział?
Yy, tak.
Tak. Tak.
Znaczy wy jeszcze się nie załadowaliście. Kurde ma.
Tak.
A, drewniane komputery. Ty, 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 ty.
Komputer z Persji. Dobra. Wszystko jest. Yy...
Wow, wow.
<clears throat> Szalony.
Świeże mięsko.
To jak już nikt nie bierze apteczki, to ja się wyleczę i, we, i wezmę ostatnią.
Ej, ej, to ja szybko wezmę, czekaj.
No to...
Nie no, żartuję, żartuję.
No, co za ciul.
Co za mu...
Boże.
Ja też się rozmyśliłem, czekaj.
Noż. Ja ci zaraz tutaj rąbnę, to cię krew zaleje.
Ej, spokojnie, ej, ej, nie, już, już.
Bum.
Chłe, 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 chłe.
<laughs> Szafki na, na, na sprzedaż dodatkowo do, dostaniecie zombie.
Pierwszy raz widzę, co by ta snajperka działała tak jak należy.
Zaskoczenie.
Uuu, jaka bania.
Jaka pania! Wow, co mnie bije? Zombie.
No.
O!
Tum, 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 tum.
No.
Serio?
Tum, tum, tum.
Serio? No, szybciej, lol.
<laughs>
Czołgaj się, kurwa. A nie ma upierdolania się.
To jest taka snajper. To jest taka snajpera, że nawet możesz, wiesz co,
Co? Co? No co?
paznokieć trafić. A i tak zabiję.
No.
<laughs> Patrz, Martinę.
Joki.
Już idę, już idę, już idę.
Okej, dzięki, dzięki.
Do kogo idziesz?
Tu je, tu, tu, tu jest też snajperka.
O, ja, ja się wracę po granatnik zaraz, słuchaj. Już nie będzie tak ciekawie.
Tu jest snajperka, jakby ktoś chciał znowu.
Teraz patrz teraz, patrz teraz.
Boom, łeb. No!
Wow.
Serio?
Aha! Walcie się!
Dzięki, stary.
Lubisz, że, lubisz dobrze wysmażone?
Tak. Dobrze krwiste.
Nie.
Tak?
Dobrze krwiste, jo?
Jo.
Choć ty się z...
Ja? Ja, ja, ja.
Dobra.
Śmi, śmigaj, nie tu się. Ło, łopierdoloż. Charger! <laughs> O, jak na klatę go przyjąłem.
I bardzo dobrze.
Ostro.
Ja do niego strzelałem.
To dobrze.
Wiesz, co dzisiaj jest?
Co?
Aha.
Chciałbyś wiedzieć. Idziecie tu? Coach, nie opierdalaj się. Ała. Sna- snajperka?
Nie.
Shotgun? Nic nie ma. Idziemy. Aha, tędy. Pff, nieważne.
Hello, my friend. I ta snajperka jest...
Jakiś... Jakiś się, się kolo lodławi.
Chcesz powiedzieć, jak się nazywasz? <laughs> No, to rzech dużo zrozumiał.
Lol.
Co to jest?
Zabawki. Prze, przeszyl, przeszyl okno sklepu.
Nie, tak przenika, nie?
Nie. <laughs> Ktoś tam strzelił.
Ty.
Jeb. I co?
Jestem drwalem?
Gówno. Jestem drwalem. I am Serious Sam. And welcome to Jackass.
Aha, no pewnie.
And, and, and welcome to Serious Sam.
Welcome to the jungle.
Welcome to the jungle. No w sumie w dwójce. Na początku. Ła, Hunter, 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 Hunter.
No, to mamy duo.
No pomóż mi ktoś. Coach.
E, już idę, już idę.
O, wie.
<laughs>
Kurwa.
No jakie cioty, kur...
No, zabijać. O. No, help, help, kurwa. Pomóc.
Grać, grać to jest motto.
No co za...
Wstawaj.
Dobra, no, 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 dawaj, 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 dawaj. Okej, dzięki.
Bio, biorę table, e, tablety i, i biegnę dalej.
Uhuhu. Ze mną się robi.
<laughs> Wow, co mi... Kto, kto mi dał adrenalinę?
No ja.
O, dziękuję.
Proszę.
U.
Charger gdzieś jest. O, właśnie tu. <laughs>
O matko bosko. Nazarecki.
Wow!
Wow, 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 wow. Cóż to było?
Yy, to nie wiem kto to. O, o! Mm, no na to się mogę zamienić już.
Kto? Ej, kto tam stoi?
Ty tam stoisz.
Kokrzy.
A, coach jest tutaj, spada <laughs> przecież.
Chciał gotować rasista, c, unsub.
Lol. Un, unsub. Ej, gdzie ty je, jesteś, Jasiek? W dół poszedłeś?
Blaka, blaka, będę tam w twoich stygnących flakach.
Jaki... Pff.
<laughs>
Aha, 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 nie.
Tak.
Nie. No, pff, kurwa mać.
Nie kłóć się ze mną, bo
<laughs>
wiesz co cię czeka.
Wow.
Dobra, sorry, sorry.
No ej, i chodzę wolniej.
<laughs> To czekaj, stój.
No dziękuję. <laughs>
No. <laughs> Frajerze.
Ej, uspokójcie się, bo ja tutaj się zajmuję.
Ja, ja, ja biorę pipe bombę.
Cel.
O Boże, sp-
O.
to czekajcie, tam rzucę pa, e, pipe bombę.
Chciałbym to zrobić.
Okej.
Zostaw go.
Ej, z tyłu bie, biegną ogólnie.
Yy, jeszcze Karosz mi no scope'a nie wie. <laughs>
Bum, bum, bum. Bum i w coacha. <laughs> Ła. Joki, joki. Okej, dzięki.
O Jezus.
Oje, o Jezus Maria.
O Jezus. Plac zabaw, a weź wyjdź. Jaki plac zabaw? Karo by się chciał z tą bawić.
Okay.
Jest strasznie dzi dziwne dźwięki, gdy ma, gdy ma się a, adrenalinę.
Nie no, nie przejdziesz.
Tak.
Bum. Gdzie mam iść teraz? Tędy, nie? Tak.
Nigdzie nie idziesz, ty nigdzie nie idziesz.
Nigdzie nie idziesz, tutaj umieraj.
Nie.
Zdychaj tu. O, safe house.
O.
House sweet.
<laughs> Teraz ja wejdę.
<laughs> Nie ma.
Nie, ej, zostaw, ej, weź coacha, tak. Ja będę tak robił, a wy się uleczcie, uleczcie.
No.
Kurde, co za... Nie, nie powiem co.
O, ja, ja biorę ka e, katanę. Dobra, starczy.
No, pobrali mi wszystkie apteczki, a drzwi trzymałem dla nich. Co za...
No to masz jedną, nie? Chyba tutaj.
O.
No. Dobra, zamykaj.
Zamknij drzwi, bo wieje.
No. <laughs> Lol.
Czemu ja zawsze jestem na pierwszym miejscu? Patrz, wy jesteście gorsi od yy, kołka.
Bo jesteś ciocio ciota. O, pierwsze miejsce. Ja się trzeci.
Nie masz pierwszego miejsca, ty. Stary blue. Stary blue!
Już!
Ja ci dam już, ja ci dam już.
To zaraz. Okej?
Nie, nie będą chcieli zbierać już. Już się nie będą chcieli zbierać.
No, <laughs> jestem pierwszy, czwarty.
Dobra.
Dobra.
Patrz, on jeszcze chodzi.
Te, ten, ten już po, poszedł bez nas w ogóle jakiś ćmok.
Co tam? Ja na was będę czekał. Psst.
<laughs>
Co to w ogóle jest? O tak.
Proszę cię.
Wchodź.
Czek, czekanie jest dla lamerów.
Wchodź tu.
Nie.
Bum, bum. Ej, nie, nie, ej, ej, nie, nie.
Dobra, ej, już, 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 już.
O.
No, już.
Już powiedziałem.
Już szkoda życia.
Nie. Nie.
Tak.
Krzysia, Krzysia nigdy nie szkoda.
<laughs>
No, dzięki.
Go trzeba, go trzeba zasza- zaszantażować, żeby on gdzieś poszedł. Co ty mówisz, że możesz.
Dobra, już, już nie już.
Rozczaskać siłę? No, będziesz widział swoje flaki.
Nie.
Czyli, ej, ta, ta e, taktyka na tanka. Trzeba go podpalić i spieprzać od niego.
Nie.
Bo się sam spali.
Ty się możesz spalić, wiesz gdzie? W piekle.
Dobre, dobre.
No weź to zostaw, kobieto.
No. Jezus, no.
Dobrze, strzelaj do niego. Strzelaj. O!
Co za idioci, kurwa mać.
Albercik, nie denerwuj się. Ej, o fuck.
Co za inteligenty, oh my gosh.
No, jaka pizda mała, no.
Już biegnę. Noż.
Już nie widzę.
No.
Ja możecie.
Ej, szybko biegasz, naprawdę.
To...
A dziękuję bardzo.
Nie, nie dzisiaj, gdy, ma, gdy mam shotgun. I, mu, i muszę prze, przeładować co, co jeden strzał. No, Jasiek!
No to przecież na górze wam rzucam.
Aha, to ten. <laughs> Dobra.
Czy ty chcesz, żebym ja cię utopił w kłodnicy?
Nie.
No. Rzucaj tu na dół.
Po...
Już, już to na dół. Widzisz dlaczego na dół?
Nie.
Lol.
Ej, czy myśmy to nie przechodzili tego czasami?
Nie.
No bo ja już to tyle razy przechodziłem, że ja nie wiem. Nie, nie.
Wow, wow, wow.
Czy nie? Weź.
Czekaj, tu, tu, tutaj ręczną, tu, tutaj ręczną wal.
Ręczną, ty se możesz. Na ręcznym to możesz pojechać.
<laughs> Ja pierdolę. Stary. Ej, wlej ktoś ten. Te butle.
Z kwasem.
Z kwasem.
Pluję kwasem krew.
Nie, z paliwem. Mój, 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 mój.
Zostaw to.
Fuck.
Co ty byś chciał? Nie dla lamusa.
Chleb.
No.
Ja, ja się podleczę. Poczekaj, okej. Czyli jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć. To, je, to jeszcze cztery. Ja, ja, ja się gdzie mogło być jeszcze?
Gdzie cztery, a już są... Co ty?
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
A jest trzy za tego. Czy na górze są dwie?
To bie, no, no to i bierz. Ja będę już pomału wle, e, wlewał.
Ej, se możesz dać oleju do mózgu?
Ej, ej, smoker, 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 pomóc.
Biegnę po ciebie.
Grubcie tutaj jest.
Okej, dzięki.
Uuu. Ciu.
<gasps> Tak. Eee, pff. Shit.
Au!
Walić, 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 walić.
Bardzo dobrze.
Dobra, okej, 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 okej.
Ła!
Uciekaj od niego. U, u, uciekniesz?
Aj!
Wow, <laughs> dobra, uciekniesz.
No.
Jak Habib.
Okej, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę.
Kradną!
Ho, ho.
Kradną! <laughs>
<laughs> Gdzie, gdzie pieniądze są za, za las?
Ty byś chciał dostać coś. No.
Pieniądze za las.
<laughs>
Hu, hu, hu.
A wiesz, że ty jesteś nawet śmieszny.
Aha, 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 aha. Dzięki.
Nie, to był żart.
Nie. To był joke. Raz.
Uuu. Like.
Dobra. Jest ile? Jest dziewięć.
Spokojnie, Albert, nie denerwuj się, to jest tylko
Dziesięć.